thank you Cały czas mamy tutaj dyskusję z Igą na temat tego mojego talentu śpiewaczego, że. To jest lepszy, czy Adam Lewin, czy Szymon Majewski. Cały czy czas... Adam Lewin czy Szymon Majewski? Nie mam jakieś jeszcze wątpliwości, ale też czy bardzo Adam dziękuję Lewin, tutaj prawda, słuchaczkom, które, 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 które piszą, że Były jednak, jakieś? Że jednak ja, ewidentnie, tak. Tam jeden tam mężczyzna Farki napisał. Tak, tak. Metroseksualny <laughs> napisał mężczyzna, który mówi, że bardzo lubi, jak ja śpiewam. I też ja nie dziwię się, bo ja mam coś takiego, że jak nie będę śpiewał, to się uduszę swoim własnym talentem. Po Rozumiem, prostu nie wytrzymam się z tym kukiem melodii, które mam w głowie.

Że... Michał Kanczak e, grał e, w Abici na elektrycznych organkach. Tak, ja to dobrze na Elwirce. Słynna Elwirka. Oskulowe organki sprzed 700 lat. Nic on jest za młody. zaciek na nas patrzy. On Nic, on nawet nie, nie, nie wiem na temat nie... organek, organów itd. On na pewno na Kasio. O, grał, no. Organy Kasi po... czy organy Elwirki miałeś? Żadnych organów nie przetrzymuję. Bo Sharon zadzwoni i ci powie. Dobrze. Jak mi powie, to może ja jej powiem. Słuchajcie, prawie 8 tysięcy Polaków wystąpiło o brytyjskie obywatelstwo w ciągu ostatnich pięciu lat. Spektakularny sukces naszego rządu. nie lubię takich statystyk. Ale jest też dobra informacja, ponad 90% wniosków Brytyjczycy rozpatrzyli pozytywnie, wynika z danych Home Office. A u nas mogłoby być odwrotnie, bo nam właściwie tylko potrzeba kilku Brytyjczyków, to ja może teraz wymienię. dokładnie znam nazwiska. Tak, David Beckham, Wayne Rooney, Gerard Lampard. I tyle. Poranek, jeden w Polsce.